This is the knife used as the murder weapon.
Ten nóż to narzędzie zbrodni.
When somebody takes a knife out, especially a knife like this, and lunges it into the throat of a person sitting in a vehicle, the only result that they can expect is for that to be a killing.
Gdy ktoś dobywa takiego noża, zwłaszcza takiego, i wbija go w gardło komuś siedzącemu w pojeździe, może oczekiwać tylko jego śmierci.
That is a first-degree murder.
To właśnie morderstwo pierwszego stopnia.
That's premeditated murder.
I do not regret the death of Jason Oscar Johnson.
Nie żałuję śmierci Jasona Oscara Johnsona.
He was a fake player.
Był cienki w portkach.
He stepped into a game that he knew nothing about.
Chciał grać w grę, której reguł nie znał.
Jason Oscar Johnson knew she, she was a prostitute, knew she was an open prostitute, a free prostitute, and he was trying to take her for his own.
Wiedział, że Tammy była prostytutką pracującą bez Alfonsa i próbował ją zagarnąć. Widziałem nagranie ze